Nos. Nos to niezwykły narząd, nie tylko umożliwia oddychanie i odbieranie zapachów, ale także kryje w sobie wiele magicznych właściwości i symbolicznych znaczeń. W ezoteryce nos stanowi bramę między światem fizycznym a duchowym, będąc jednym z najczulszych czujników energii i emocji. Symbolika nosa w magii. Nos jako zmysł odbierania zapachów odgrywa ważną rolę w rytuałach. Zapachy mają moc przywoływania wspomnień, emocji, a nawet pomagają nawiązać kontakt z duchami. Często wykorzystuje się olejki eteryczne i kadzidła w rytuałach, które mają wpływać na naszą podświadomość i podnosić wibracje przestrzeni. Zapach jest niewidzialną siłą, jego subtelność sprawia, że działa na nas na poziomie energetycznym, a nos jest tu przewodnikiem i portalem do świata, którego nie widzimy, ale czujemy. Nosa intuicja. Często mówi się o wyczuciu sytuacji nosem. Nos odgrywa tu rolę metaforyczną, symbolizuje zdolność do wychwytywania niewidocznych sygnałów. W praktykach magicznych nos odgrywa również rolę intuicyjną, jego czułość na energię wokół może pomóc w przewidywaniu sytuacji, rozpoznawaniu zagrożeń, a nawet w kontakcie z duchami. W rytuałach warto więc używać zapachów wspomagających rozwój intuicji, na przykład szałwi, kadzidła czy mei. Nos pomaga w ten sposób otworzyć się na szósty zmysł i nawiązać kontakt z wewnętrzną wiedzą. Alchemia i nos, sztuka pachnidła. Nos w starożytnych czasach był doceniany przez alchemików, którzy twierdzili, że zapachy są formą subtelnej magii. Kreacja perfum i kadzideł miała za zadanie harmonizować duszę z ciałem i podnosić wibracje energetyczne. Wierzono, że odpowiednio dobrane zapachy mogą wpłynąć na naszą aurę i stan ducha, a nos jest bramą, przez którą magiczne aromaty wnikają do naszej duszy. Jak pracować ze zmysłem zapachu w magii? Pierwsze rytuały zapachowe. Wybierz olejki eteryczne lub kadzidła dostosowane do intencji. Lawenda pomoże ci się wyciszyć, a jaśmin pobudzi zmysły i otworzy serce na miłość. Drugie medytacje z zapachem. Podczas medytacji zapal kadzidło i skup się na jego aromacie, pozwalając sobie na pełne odprężenie. Nos stanie się wtedy narzędziem głębokiego połączenia z twoim wnętrzem. Trzecie nauczenie się odczytywania zapachów. Ćwicz odbieranie energii za pomocą nosa. Kiedy wejdziesz do nowego miejsca, zwróć uwagę na zapachy i to, jak się z nimi czujesz. Nos pomoże ci w ten sposób odkryć ukryte informacje o przestrzeni i ludziach. Nos jako przewodnik w duchowej podróży. Nasz nos to niezwykły przewodnik w duchowej podróży, pozwala na wyczuwanie subtelnych energii, wspomaga intuicję i pomaga osiągnąć harmonię w codziennym życiu.
Traktujmy go z szacunkiem i korzystajmy z jego mocy podczas rytuałów i praktyk duchowych. Nos jest symbolem tego, co niewidzialne, ale wyczuwalne, jest połączeniem z naszą intuicją i światem energetycznym. Warto przyjąć jego rolę z wdzięcznością i otwartością, by doświadczyć magii, którą może nam zaoferować. Wróżbita Łukasz Wencka.